Ostatnia szansa. Szymon, lat dziewiętnaście, czuł, że trzy lata w poprawczaku wyryły na nim piętno, którego nie zmyje żadna woda. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Wrócił do swojej rodzinnej wsi, Złote Jamy. Z jednym celem, prostą, uczciwą pracą. Nie chciał już nocnych kradzieży, ani ciemnych interesów, ani szumu policyjnych syren. Miał czyste konto i trzy dni, by udowodnić to wszystkim. Próbował. Znalazł ogłoszenie: pomocnik na budowie u pana Mietka. Pierwszego dnia pan Mietek, lat sześćdziesiąt, zmierzył go wzrokiem i zapytał wprost. Wychodziłeś niedawno, co? Szymon skinął głową. Pan Mietek po długim milczeniu dał mu dwie taczki i powiedział: Nie patrzę wstecz, młody, ale musisz harować dwa razy ciężej niż inni. Wyździł. Szymon harował. Od siódmej rano do piątej po południu. Niestety w Złotych Jamach plotka rozchodziła się szybciej niż dźwięk. W osiedlowym sklepie, gdzie próbował kupić jedną bułkę i jedno opakowanie pasztetu, kasjerka przeliczyła pieniądze dwa razy, zanim mu wydała. Sąsiedzi mijali go, odwracając wzrok. Najgorsza była jednak presja ze strony dawnej paczki. W szósty dzień po powrocie czekali na niego pod placem budowy Maciek i Robert. Maciek z tatuażem na szyi uśmiechnął się krzywo. Szymi, w to mi graj. Mamy jeden szybki skok. Drobiazg. Zarobisz więcej niż przez miesiąc u tego Mietka. Junin. Szymon poczuł stary, znajomy dreszcz. Wiedział, że jeden fałszywy krok zrujnuje jego ostatnią szansę. W jego kieszeni leżało ledwo dwadzieścia złotych, cały jego dzienny zarobek. Ale w dłoniach czuł ból od betonu, ból uczciwie zapracowany. Odmówił. Maciek i Robert stali się agresywni, grożąc, że spalą mu taczki. Szymon stanął prosto. Nie podniósł głosu. Patrzył na nich, nie czując strachu, lecz żal. Wtedy pan Mietek wyszedł zza rogu. Spojrzał na byłych kolegów Szymona, a potem na Szymona. Nie mam dwóch zmian, chłopaki, powiedział twardo. Albo bierzecie się do roboty, albo zjeżdżacie. Ten chłopak jest dziś moim jedynym pracownikiem. W seny. Pan Mietek, cichy i nieufny, właśnie dał Szymonowi swoją ostatnią szansę. Tym razem to nie był algorytm ani biurokracja, lecz człowiek i jego zaufanie.